Przyczyn tego skandalicznego uważałem i przykrego uważałem za bohaterów reportażu potraktowania ich, to znaczy państwa Lewandowskich przez Fakt, skierowałem to oto pismo do nich z 21 grudnia 2020 roku. Wysłałem je do pani Anny Lewandowskiej, do pana Roberta Lewandowskiego, w przypadku pana Roberta do klubu Bayern. I co złożyłem? Sugestie zażądania przez nich od pani Kozłowskiej i od wydawcy Ringiera Axela Springera publicznych przeprosin oraz zadośćuczynienia. Sugestie zażądania, żeby im podali wszystkie dokumenty poświadczające to śledztwo prowadzone przez dziennikarzy śledczych. No i zasugerowałem też, żeby na przyszłość uważali, gdy się będą starali o kolejne dzieci, bo a nuż gdzieś w pobliżu czai się dziennikarz śledczy Ringier Axel Springer, czyli innymi słowy ich podgląda. Pismo to wysłałem, proszę Państwa, również w kopii do trzech adresatów z Faktu, to znaczy do pani Katarzyny Kozłowskiej, do pana Marcina Biegluka, który jest dyrektorem generalnym Portfolio odpowiedzialnego za Faktu, i do prezesa honorowego Wiesława Potkańskiego, to znaczy oni honoru nie mają, ale prezesa Ringier Axel Springer, ale prezesa honorowego mają. I oto potwierdzenia odbioru, nie bez przyczyny je pokazuję, jaka przyczyna to za chwilkę. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o panią Annę Lewandowską, to do niej moje pismo wpłynęło 23 grudnia, a jeśli chodzi o adresatów z Ringier Axel Springer i Faktu, to do wszystkich tych Państwa, to znaczy do pani Katarzyny Kozłowskiej, do pana Marcina Biegluka i do pana Wiesława Potkańskiego wpłynęły, jak potwierdzają daty na potwierdzeniach odbioru, 30 grudnia. Skierowałem pismo z dnia 21 grudnia do państwa Anny Lewandowskiej i Roberta Lewandowskiego. I tym pismem wnioski, a raczej sugestia zażądania przez państwa od Katarzyny Kozłowskiej, redaktor naczelnej Faktu i wydawcy Ringier Axel Springer, publicznych na łamach Faktu we wskazanej przez państwa formie przeprosin, a także zadośćuczynienia za zamieszczenie w wydaniu, no i to, co Państwu przed chwilką prezentowałem. Sugestia zażądania przez Państwa od Kozłowskiej, Ringier Axel Springer, Polska Spółka z o.o. doręczenia Państwu pełnej informacji o prowadzonym przez Fakt śledztwie dziennikarskim, które wykazało, że obie Państwa córeczki zostały poczęte w Grecji.
Druga państwa córeczka została poczęta w towarzystwie pierwszej, w tym między innymi o podanie imion, nazwisk osób prowadzących śledztwo oraz osób, które je nadzorowały, podanie okresów, w których FAKT prowadził śledztwo, podanie, z jakich śledczy korzystali metod prowadzenia śledztwa, technik prowadzenia śledztwa, narzędzi, no i co oczywiste, wydanie państwu oryginału wszystkich materiałów, w tym dowodów zgromadzonych przez FAKT w ramach prowadzonego przezeń i potwierdzonego w wydaniu z 8 listopada 2019 roku śledztwa. Proszę Państwa, kopię tego pisma po wysłaniu do pana Roberta Lewandowskiego i do pani Anny Lewandowskiej wysłałem również do zarządzających Faktem, to znaczy do pana Marcina Biegluka, to jest dyrektor generalny portfolio prasowego Ringier Axel Springer, do pana Wiesława Potkańskiego, prezesa honorowego Ringier. Znaczy to jest zdumiewające, oni nie mają honoru, ale mają prezesa honorowego. <laughs> To jest groteskowa sytuacja. No i oczywiście do pani Katarzyny Kozłowskiej, redaktor naczelnej. Proszę Państwa, wracam do tego, co na pierwszej stronie wydania Faktu z 2019 roku. Fakt przeprowadził śledztwo, zaangażował zasoby, środki, narzędzia, nie wiem co jeszcze, żeby sprawdzić, gdzie państwo Lewandowscy poczęli swoje córeczki.